To ja też tak się dzisiaj troszeczkę śliwkowo ubiorę, czyli tak granatowo. Dzisiaj piwo przekozackie prawdopodobnie, z manufaktury piwnej, totalnie limitowana edycja. Piękny, piękny chwyt marketingowy. Muszę powiedzieć na samym początku, zaciemnienie butelki nieprzezroczystą folią, stąd nawiązanie do pewnych innych produktów, które pojawiły się na naszym polskim rzemieślniczym rynku. No i w tenże sposób manufaktura piwna, czyli browar Jabłonowo, który nie do końca zawsze był kojarzony z kraftem, wbił się takim oto sztosem w gusta konsumentów browarów rzemieślniczych. Zaraz to piwo ocenimy. Ta butelka jest jakby stąd podawana, ale muszę powiedzieć, znaczy z tej perspektywy zawsze, czyli zgadza się, gość ma podbitą śliwkę, <laughs> ale też dosyć ciekawy dialog przeprowadzony przez młodych ludzi kończy się właśnie podbiciem oka, czyli tak zwaną śliwką. Tak wygląda ta butelka, kapsel, typowy kapsel manufaktury piwnej, w ten sposób wygląda. Ale co do dialogu, posłuchajcie. Posilny tęgi Imperial Baltic Porter. Mocno, to jest drugi teraz gość mówi, mocno naśliwiony, otulony wonnym kłębem dymu, zanurzony w przearomatycznej otchłani. Trzeci mówi, kolor meandruje od kamienia rubinu do węglistej torfowej piwoczerni. No to wszystko wskazuje na to, że to piwo jakby wyjątkowo skierowane jest do ludzi młodych, czyli do tych, którzy są najczęstszymi zakupowcami kraftowymi. Piwo ciemne, pasteryzowane, podbite śliwką, 25 BLG na 9,9% alkoholu objętościowo. Składniki: woda, słody jęczmienne, monachijski, pilzneński, wiedeński, karmelowy. Ten wiedeński, ten monachijski tutaj na pewno jeszcze podbije aromaty śliwki. Słód żytni palony, to żeby przyciemnić, cukier, żeby podbić BLG. Chmiel, Aurora i Sybilla. Naturalna wędzona śliwka 2%. Ktoś powie tylko 2%, ale słuchajcie, załóżmy na 70 hektolitrów to będzie 140 kilo. O ile mnie takie szybkie równanie matematyczne <laughs> nie myli, więc nie tak mało, to nie jest tak mało. A no, jeżeli większe wybicie ma jabłonowo, no to tym więcej śliwek. Co ciekawe, bardzo mnie zainteresowały również jeszcze przed spróbowaniem tutaj te trzy informacje, a szczególnie ta pierwsza. Chyba już widać, tak? Temperatura w skali Romera, o ile się dobrze nie, o ile się nie mylę. Nie wiem, jak się to czyta. 14,85 stopnia Romera. Dobrze jest zaznaczone z taką kreską. Romer 1700 chyba pierwszy rok. Kiedyś tam spotkał się z Fahrenheitem, żeby przedyskutować, a ja już wynik podałem. Cicho, cicho. Żeby przedyskutować swoją skalę. To jest wzór na to, żeby obliczyć temperaturę w stopniach Celsjusza. Zapraszam chętnych, żeby zobaczyli, w jakiej temperaturze podawać ten porter. Mam nadzieję, że nie przewiniecie i nie spojrzycie. Tak. Temperatura jest zachowana. No to co? Mocne gazowanie jak na porter. Mega, mega, naprawdę aż się zająknąłem. Typowa wędzona śliweczka, no coś w aromacie naprawdę szacun. Piwo jest, no, jest takie, jak należało się spodziewać. Gęste, oleiste, piana się wytwarza w postaci cienkiej obrączki. Piana mimo wszystko dobrze zbudowana, za chwilę zniknie w kolorze typowo porterowym. Aromat. No tak, no, śliwka wpłynie, to czego należało się spodziewać, czyli... Ale śliwka wędzona, tutaj jest tutaj w dialogu o śliwce otulony mocnym kłębem dymu. No, to nie jest dymiona, to jest typowo suszona według mnie śliwka. Słodki aromat likierowy, no ale śliwka tutaj wychodzi na pierwsze miejsce. Aromat zachęca. Piwo nie do końca, bo nie ma piany. No ale spróbujmy. Wasze oczywiście, jak zwykle, zdrowie. Piwo zupełnie inne niż porter, zupełnie inny od innych, nawet tych naśliwionych, nawet tych wspominanych jako sztosy. Jeszcze spojrzę, czy tu nie nastąpił jakiś błąd. No właśnie, a ja chyba źle przeczytałem, bo patrzyłem, czy jest śliwka wędzona, czy zwykła suszona. No jest wędzona i tą wędzoność czuć. Bardzo mocno czuć tą wędzoność w porterze.
Rozepnę się, pozwolicie, chociaż chyba człowiek, który stoi, nie powinien się rozpinać. A więc tak, mimo wszystko piwo złożone. Piwo, które potrafi zadziwić konesera porterów, z mocno uwydatnioną, wędzoną śliwką w aromacie i w smaku. Gęste, trochę za wysoko wysycone, słodkie, likierowate, w którym mimo wszystko alkohol wychodzi na drugi plan zaraz za śliwką i to nie do końca jest przyjemne. Piana, nie będzie tego słychać, ale taka piana troszeczkę w stylu Coca-Coli. Ale nie ma się co dziwić, to jest 10% alkoholu, aczkolwiek z 25, no na to też wskazuje to, co mamy w szkle, czyli jest słodko. Ja myślę, że samo piwo nadaje się do tego, żeby mimo wszystko, żeby to jeszcze wyleżakować i prawdopodobnie następne, które kupię, to odłożę do piwnicy na rok lub dwa. Piwo powinno pójść w stronę wytrawną i tej słodyczy powinno trochę ubyć, w związku z czym dymność ze śliwki jeszcze bardziej pewnie się uwydatni. Nie wiem, czy zachęciłem Was do tego, żeby kupić to piwo, czy nie. Piwo jest z pewnością ciekawe. Piwo też wskazuje na to, że nie każdy sztos, nie każdy porter musi być drogi. To zdanie padło w bardzo niefortunnym moim zdaniem wywiadzie docenta z piwowarem z browaru cieszyńskiego, który tam udowadniał, że znaczy z jego kontekstu wynikło, że to piwo mogło być tańsze, ale nie będzie, bo będzie drogie. Po czym no, wszyscy znają tę historię, co się stało w Tesco. Potem ta cena gdzieś tam wróciła na swój poziom. Efekt jest taki, że to piwo do dzisiaj stoi na półce. Podejrzewam, że tego piwa tak łatwo na półkach nie znajdziecie. Dlatego, że cena jest mniej więcej wyrównana nawet przy tych marżach sklepów czy hurtowniach, czy sklepów specjalistycznych, do której mają prawo, bo jest wolny rynek. Z tego co wiem, w Trójmieście to piwo kosztuje 13 zł. Ja to kupiłem w Warszawie za 14 zł.
W sklepie specjalistycznym, więc ta cena jest gdzieś na poziomie kraju wyrównana. Myślę, że nawet 14 zł to jest dobra cena za półlitrowe piwo, w którym użyto aż tyle śliwki. Czy to piwo mogło być lepsze? Pewnie, że tak. Ja nie będę tego porównywał do Imperium Prunum czy do Porteru Cieszyńskiego, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu po prostu. Mocny aromat wędzonej śliwki. To mi się podoba. On pasuje po prostu do tego typu piwa. Szkoda, że nie ma piany, nawet która takiej by się chociaż minutę utrzymała, zdołała utrzymać. Zero paloności, to piwo ciężko będzie pomylić ze stoutem. Jest dobre, krótko mówiąc. Słód karmelowy, no... Monachijski, pilzneński, wiedeński, karmelowy. No, monachijski, jak zresztą dobrze wiecie, ci, którzy są piwowarami domowymi, to słód, który już bez samej śliwki może dać aromaty śliwki, szczególnie dwójka. Tutaj jeżeli dołożono te 2% śliwki, to naprawdę ta śliwka została podbita i to tak bardzo solidnie. Czy to piwo jest takie jakieś wielowymiarowe? Na tą chwilę nie do końca. Jest zdominowane przez śliwkę. Potem mamy podstawę słodową, taką typowo porterową, aczkolwiek no trochę za słodką, trochę za taką zalepką. Te 25 BLG, które tutaj zdołano wyciągnąć też za pomocą cukru. Ten cukier nie spowodował, że to piwo poszło w stronę wytrawną, przynajmniej na tym etapie. Piwo było leżakowane 10 miesięcy. Tak jak tutaj mamy u góry informację. Czy to piwo wobec tego jeszcze leżakować? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak. To piwo można leżakować. Drodzy, dobre. Dobre piwo, dobry porter. Warte spróbowania, ale z pewnością warte leżakowania. Wasze zdrowie. Miłego dnia.